Siemano, przyszło parę akcesoriów do KTM-a, założę sobie nowe maneteczki, nowe klamki, bo tu mam pękniętą. I pokrowiec obszyję, tylko nie wiem, czy mi się uda, bo patrzę, że on jest trochę za krótki, ale może uda go się naciągnąć. No zaraz zobaczymy. Kurde. Myszy wygryzły. Tutaj to ktoś poszedł grubo, kurde. Jeszcze na klej zarąba, musiałem nabić Torksa, bo już imbus się obrobił. Mówię, trzeba trochę odświeżyć tego KTM-a, bo kurde 19 rok, a tu klamki połamane, taki kurde był ściuchany już, że to chociaż jakoś wyglądało. Tu do wypsiukania rolgaz, piachu w nim nawalony. No to ogólnie nie jestem zwolennikiem smarowania tego, zawsze to wycieram do suchego. A niektórzy smarują to czymś. O kurde, ja patrzę, że żadna z tych końcówek nie jest taka jak ta, a przecież trzeba sobie to wziąć. Muszę zarąbać to staro, tylko ją wyczyszczę, bo patrzę, że żadna nie jest w 100% taka jak ta. Te rolgazy to też, kurde, uniwersalne, robią do wszystkiego, a do wszystkiego to do niczego. Powiem wam, że te plastiki mi się udało za 150 zł kupić. Ja pierdzielę, najlepszy zakup w moim życiu. No zobaczcie, one są praktycznie nowe. No są nowe, kurde. Po jednej jeździe będzie widać, że to tak nie będzie wyglądać. Ktoś musiał po prostu od razu je ściągnąć. Przecież tak jak to od butów, to po jednej jeździe jest wydarte już. Jeszcze białe. Nieźle, co? Czasem to i kurwa ślepemu się jak złote jajko trafi. Czy jak to tam było, kurde. Typowe AliExpress. Ogólnie to są dobre klamki, ale zaraz wam pokażę, co w nich trzeba zrobić, żeby nie mieć zaraz z nimi problemu. Pierwsza rzecz, jaka wam się uszkodzi w tych klamkach, to jest odkręcenie tej śruby i to przerabiałem w każdej, to jest prędzej czy później, dlatego od razu to najlepiej skręcić na klej i wtedy jest spokój. Klamki gotowe, zamocowałem sobie tak, jak mi pasuje, tutaj przełożyłem tak, że po prostu tu na dwa palce i tu na dwa palce, tak najlepiej mi się jeździ. Już przerabiałem. Jedynie co, to się tu trochę martwię, bo zobaczcie, bardzo ładnie ta klamka odbija, tu ją nasmarowałem, żeby lekko chodziła, tylko że jak założę to gumę, co jest tu oryginalnie. No dobra, teraz nasmarowałem, jest git, bo kurde, boję się, wiecie co, jak ta guma naciska te sprzęgło minimalnie, chociaż z milimetr, że nie będzie wracało, że zaraz sprzęgła nie przypalić, bo to wiecie, kurde. <laughs> Nie jest to problem. Właśnie. Dobra, został mi tylko pokrowiec do zrobienia i sprzęt gotowy.
Już zacząłem go odrywać, więc zasuwam. Myślę, że uda się naciągnąć. No, nowy pokrowiec założony, jeszcze mi zszywek zabrakło, teraz to to wygląda, kurde. Patrzcie, był tyle za krótki, a udało go się tak naciągnąć. A to już, kurde, profesjonalny tapicer. Teraz to realnie ten motor te 19 tysięcy jest warty.
Kurwy, syn, człowieku.
Kurde! Kurwa, trzeba szybciej!
Za gruby jesteś!
O! O panie!
Kurwa, no Jarek, ale miałeś tak zrobić na motorze!
Kurwa, majster, człowiek wyszedł z wprawy! O, czekaj, bo spadnie zaraz.
Trzymasz? Trochę widać, ale słabo.
O kurwa, majster! <laughs> O ja! Kurwa, kaskadera jak chuj. Jak miałem 13 lat, to też żem tak latał. Teraz to człowiek się trochę boi już.
O, kuzyn przycierę wali. <laughs> Ja pierdzielę. Sprzęt ledwo na koło idzie, ale przyciery idzie. Spieszniej byłoby, jakby tylko z jednej strony lecieli. Bo tu... To kuzyn to całą drogą leci.
Ty mówisz, że nie ma psychy zrobić przyciery i on ci robi przyciery.
Zaraz się wypierdoli. <laughs>
Dobry rider, nie wyjebie się.
Daj ta spokój, kurde.
Dasz mi się, Jarek, przejechać na KTM?
Kurwa, majster, no możesz się przejechać, a jak rozjebiesz, to <laughs> nie to tanie rzeczy.